Matko Jezusa i nasza Matko Maryjo, dziękujemy Ci za otrzymane przez Twoje wstawiennictwo łaski. Prosimy, nadal kieruj nami, byśmy zawsze wypełniali Bożą wolę. W Twoje ręce oddajemy ten nowy numer dwumiesięcznika Miłujcie się i wszystkie inne, gdziekolwiek się znajdują. Prosimy, dysponuj nimi dla najlepszego pożytku duchowego ludzi. Tobie oddajemy pod opiekę każdego, kto weźmie do rąk ten numer Miłujcie się i jakikolwiek inny, gdziekolwiek na świecie.
Prezentujemy nowy numer Miłujcie się, a w nim: jak wygląda życie, gdy w rodzinie rodzi się dziecko z nieuleczalną chorobą? Pokazują to trzy niezwykłe świadectwa. Uzdrowienie z syndromu postaborcyjnego. Mało mówi się o konsekwencjach grzechu aborcji. Konieczne jest uzdrowienie. Poruszające szczegóły z życia świętego Maksymiliana Kolbego. Nie bez przyczyny nazywano go szaleńcem Matki Bożej. Dążenie do klasy mistrzowskiej. Tym właśnie jest czystość, drogą do mistrzostwa w miłości małżeńskiej. Warto zawierzyć świętemu Józefowi. Świadectwo młodej kobiety, która czekała na miłość swojego życia. Te i wiele innych ciekawych artykułów w najnowszym numerze Miłujcie się. Zapraszamy do lektury.